Co robisz, kochanie?
No tutaj taką remizę mam.
I co, bawisz się nią dzisiaj jeszcze przed wyjściem?
No co ty tutaj robisz?
A nagrywam, bo chciałam nagrać jeszcze, co tutaj robisz teraz?
No takie coś fajnego.
Bawisz się jeszcze remizą?
Tak.
A gdzie zaraz idziemy?
To przedszkola.
A kto tu jest dzielnym przedszkolakiem?
Ja.
Tak?
Tak.
Idziemy na śniadanie do przedszkola, tak?
Tak.
Bo co dzisiaj masz na śniadanie?
Owsiankę.
Dobra. Lubisz?
Tak. Oglądaj, ja ten seans.
Seans?
Proszę wciągać linię do tyłu.
Moim faworytem i tak jest tutaj dron, który ma też nawet na dole kamerę, także Antek może sobie teraz bawić się swoim dronem. Najlepszy poranek, jaki można mieć. Nie dość, że popływałam, to jeszcze wyszłam na zewnątrz, na te ciepłe strefy i odpoczęłam w takim gorącym basenie, także czuję się zrelaksowana. Biegnę do domu się umyć włosy i siadam do pracy. To, co mówiłam w tym filmie o planowaniu, że dobrze sobie rozplanować cały dzień, no to widzicie, jest koło 10, a ja wracam i muszę mieć za chwilę mokrą głowę. Gdybym zaplanowała sobie dzisiaj nagrywanie, no to nic by z tego nie wyszło i bym była wkurzona. A tak to wiem, że nagrywać będę jutro i tak dalej, i tak dalej, więc warto planować. To za porada prawie jak z takich programów. Warto rozmawiać. Piję teraz takie białko i ono nie jest za smaczne. Kupiłam, znaczy jest smaczne, to jest kokos, ale jest trochę za słodkie dla mnie, także jak pijecie białka, to to jest niestety dla mnie za słodkie. Ten tydzień nie będzie jeszcze taki idealny, jakbym chciała, no bo siłą rzeczy ten poniedziałek mi trochę rozwalił plany po prostu, ale powinnam mieć już wszystko posprzątane wczoraj, taki był zamysł pierwotny, ale teraz się biorę, bo mam właśnie jeszcze jakieś 3 godzinki, może niecałe 2,5. Posprzątam kuchnię, poprasuję rzeczy, które widzieliście wczoraj na filmie <laughs> w przebitkach, które leżały obok mnie, więc poprasuję i muszę napisać 2 scenariusze, także to jest plan na dzisiaj. I chyba mam 2 maile jeszcze do odpisania, także na razie tyle. Idę sobie posłuchać jakiegoś podcastu, prosiłam Was na Instagramie, żebyście mi coś polecili, więc jeżeli coś jeszcze macie do polecenia, co fajnie tak posłuchać, po prostu żeby sobie puścić, bo jak puszczam serial na Netflixie, to pewnie się zatrzymam i będę gapić się na fabułę, a potrzebuję coś, żeby po prostu z boku mi leciało coś fajnego. Potrzebuję i takich luźnych podcastów, takich wiecie, do posłuchania sobie po prostu pośmiania, ale też jakichś takich motywujących, organizujących, mądrzejszych, tak bym powiedziała. Dzisiaj sobie posłucham, mam tam jakiś zaległy odcinek Imponderabilia, jakiś wywiad sobie bym posłuchała i idę szorować łazienkę. Dużo z Was mi pisze, że polecacie mi też ten podcast, także może sobie też dzisiaj jeszcze jeden posłucham.
A jeżeli chodzi o Antka, to jak widzieliście, dobrze było dzisiaj rano. Wstał, jeszcze się chciał chwilę pobawić, bo my patrzymy po prostu na jadłospis, co jest i w dniu, w którym, bo nie wiem jeszcze, jak będzie z jego wege dietą. Tu pewnie w jakichś tam najbliższych chwilach wam trochę opowiem, ale no jakby pewnie nie można mieć wszystkiego po prostu i na razie po prostu powiedziałam panią, że on nie musi. Wczoraj wiem, że była zupa i było mięso i poprosił panią, czy może zjeść. Dostał kawałek, zjadł. Pani mówi, że no dała to mu mięso i zjadł, a w domu mówił, że ale było niedobre, mamo. Więc jakby ja wiem, że on będzie chciał skosztować tego mięsa, tylko u niego jest ten problem, że mu po prostu to też nie smakuje. Więc ja go nie hamuję z tym, że o Boże, znaczy to też jest trochę mojej ideologii, że ja nie chcę, żeby on jadł mięso. No ja jestem na razie pozytywnie nastawiona i na razie no nie będzie tam długo siedzieć, bo tam go tak jak wczoraj odbiorę i zobaczymy, jak to będzie. Dla mnie to i tak jest, wiecie, tyle czasu i tak dziwnie, że mogłam właśnie posprzątać ubikację raz, a porządnie, że weszłam, wszystko zrobiłam i wyszłam, a nie musiałam jeszcze 15 razy wychodzić. Znaczy, wiecie, kocham to, że on mnie wołał do różnych rzeczy, ale czasami chciałam coś zrobić i jakby zrobić i mieć tak jak teraz zrobione i skończone, a czasami taką jedną łazienkę sprzątałam cały dzień, bo co chwilę po coś musiałam z niej wychodzić, także dla mnie to też jest coś nowego, więc daję sobie też taki czas, że ten wrzesień na początku jest dla mnie też taki na rozruch i też nie cisnę, że o Jezu, jak on już poszedł, to tu wszystko musi być, wiecie, no jak w zegarku, bo ja też się muszę nauczyć po prostu bycia samą w domu, a tak to mam takie ciągoty, że zaparzę sobie kawę i och, coś bym porobiła i nagle mi ten czas gdzieś ucieka, także też się muszę tego czasu sama ze sobą nauczyć. Antka pokój też względnie ogarnięty. Dobra, zaraz tu puszczę Henia i umyję podłogę. No i lecę po niego. Strasznie szybko ten czas minął. Czuję się aż wręcz zbulwersowana, bo tak jakoś czmychło mi to, szczególnie te ostatnie 2 godziny. Tu coś, tu coś, tu coś, tu coś i nagle już trzeba po niego iść, więc leci to szybko, naprawdę. Gdybym tego nie zaplanowała jakkolwiek, a i tak nie udało mi się wszystkiego zrobić. I na razie dzień drugi to ja jestem tak zadowolona na samej siebie na takie 3 minus, naprawdę. I to takie 3 na minus na szynach z tego, jak wyciągam ten czas wolny. Mam nadzieję, że to się zmieni. Trzymajcie kciuki też za to. No i ktoś wrócił oczywiście do remizy. I jak było dzisiaj w przedszkolu?
Nie fajnie.
Dlaczego?
Bo to było nie fajnie.
Dlaczego?
Bo nie podobały się mi te wszystkie zabawki.
Jakie zabawki ci się nie podobały?
Pani mi nie dała mojego imienia.
Nie dała ci imienia? Zapomniała? A powiedziała, że jutro da?
Mhm.
To musisz jej przypomnieć. Mogło się jej zapomnieć, prawda? Czyli oto był ten foszek, tak? Że pani zapomniała ci dać imienia, tak?
To znaczy, że byliśmy na spacerze, że widziałeś takiego dużego węża?
Tak, bo byliście i trzymaliście go za rączki, tak?
Tak.
No to fajnie chyba było, nie?
Nie byłem na spacerze.
Mhm, to gdzie byłeś?
Tylko przeszedłem się na całej klasy i zobaczyłem.
Aha, nie byłeś na spacerze, tylko byłeś na zewnątrz zobaczyć, jak wygląda, tak?
Tak.
Aha, dobrze. No i jak słyszycie, nie jest źle. No, jak odebrałam go, to mówił, że wszystko jest super i w ogóle, ale to jest normalne, jak pytamy dziecko potem 10. raz, jak było, jak było, jak było, no to ono samo już jakieś rzeczy też zagina czasoprzestrzeń. Podejrzewam, że jeszcze mogło właśnie nie być wydrukowane jakieś karteczki, a może były, ale z wczoraj mu się przypomina, że nie było, więc jakby dzieci też mają to, że nie znają poczucia czasu i często im się wydaje, że to, co było wczoraj, było dzisiaj i tak dalej, także nie robię żadnej tragedii z tego. Wyszedł zadowolony, nawet powiedział mi, że myślał, że będzie dłużej. Bo tu mój błąd, że chyba dzisiaj, wczoraj z nim rozmawiałam, że dzisiaj go odbiorę po zupie, a chyba mu tego nie powiedziałam dzisiaj rano. Więc nauczka na przyszłość, żeby powiedzieć dziecku dokładnie, o której się przyjdzie. I też on się musi nauczyć nowego jakby systemu, że różne rzeczy się dzieją. I chyba dzisiaj po zupie poszli po prostu na spacer, czego on się w jakimś stopniu chyba nie spodziewał, bo chyba nie wiedział, że będzie wychodzić na spacer. Przez co jak go odbierałam, jak znacie swoje dziecko, to wiecie, że jest niby wszystko okej i widzę, że jest okej, ale coś mu tam się działo, także najważniejsze, że nie powiedział jakiegoś tam, wiecie, że jutro nie idzie i tak dalej. Z tego, co słyszałam, to około trzeciego i czwartego dnia zwykle w ogóle występuje kryzys, a potem ponoć po miesiącu, jak dziecko orientuje się, że to już jest na stałe, także zobaczymy i dzisiaj jadę do ortodonty jeszcze, także chyba będę wam montować ten film już powoli. Teraz zrobię jeszcze nam obiad. Myślę, że fajne jest to, jak właśnie dzień po dniu jest to tak dodawane i wtedy jakby jesteście razem z nami tego samego dnia i widzicie, jak się różne rzeczy będą zmieniać. Co, kochanie?
To loda.
Ale to po obiedzie dopiero.
Nie teraz.
Po obiedzie.
Teraz.
Po obiedzie! Bo co sobie kupiłeś?
Teraz. Loda.
Jakiego?
Truskawego.
Więc będę bardzo zadowolona, jak też te z was, które wczoraj pisały, jak tam u was napisały, jak dzisiaj, czy też tak dobrze bądź niedobrze, różnie pisaliście. Fajnie będzie to widzieć po prostu. Dobra, kończę, bo słyszycie, tam są właśnie jakieś dramaty dzisiaj, więc...